Niebo było stalowo szare, a nad Krakowem unosiła się ciężka cisza, jakby miasto wstrzymało oddech. Wczesny poranek, zaledwie kilka minut po szóstej, kiedy ulice są jeszcze puste, a dźwięk kroków odbija się echem od kamienic. W tym chłodnym, czerwcowym świcie starszy ksiądz Antoni otworzył ciężkie drzwi kościoła świętego Floriana i zamarł. Na schodach, owinięte w cienki kocyk z niebieskim haftem, leżało noworodkie dziecko. Nie płakało. Patrzyło w górę oczami, które jeszcze nie znały świata. Obok kartka. Drżące pismo, zapewne kobiety. Proszę, zaopiekujcie się nim. Nie mam wyboru. Tego samego dnia, kilkanaście kilometrów dalej, w niewielkim mieszkaniu na osiedlu Azory, trzydziestotrzyletni Marcin Wiśniewski kończył nocną zmianę jako kierowca tramwaju. Zmęczony, ale z ulgą, że wraca do domu, gdzie czekać miała na niego jego żona, Lena, i ich syn, narodzony zaledwie cztery dni wcześniej. Marcin wciąż miał w sobie euforię młodego ojca, tę nieopisaną dumę i wzruszenie, które towarzyszy pierwszym chwilom ojcostwa. Ale Lena nie odbierała telefonu. Drzwi były zamknięte. Na kuchennym stole, obok zimnej kawy, leżała kartka. Przepraszam. Nie mogłam. Nie potrafię. Oddałam go. Nie szukaj mnie. Zanim zdążył zrozumieć sens słów, jego serce już waliło jak młot. Marcin rzucił się na telefon, próbując połączyć się z żoną, rodziną, szpitalem, policją. Nikt nic nie wiedział. Lena zniknęła. A ich syn? Jak można tak po prostu... Tego samego dnia wieczorem policja połączyła fakty. Noworodek znaleziony na schodach kościoła był jego synem, Adamem. Marcin pojechał tam natychmiast, nie zważając na ograniczenia formalności procedury. Wpadł do zakrystii z rozpaczą i determinacją w oczach, jakiej nikt w tej parafii jeszcze nie widział. Kiedy zobaczył dziecko, trzymane przez siostrę zakonną w jasnym habicie, coś w nim pękło. To był jego syn, jego krew. I ktoś próbował go oddać, jakby był niechcianą rzeczą. Ale jeszcze bardziej rozrywała go świadomość. To zrobiła Lena. Kobieta, którą kochał. Kobieta, która ledwo cztery dni temu szeptała mu do ucha, że ich syn będzie miał najszczęśliwsze dzieciństwo na świecie. Dlaczego? Marcin nie miał odpowiedzi. Ale wiedział jedno. Tego wieczora podjął decyzję, która odmieni całe jego życie. Z jakiego miasta nas oglądacie? Napiszcie w komentarzu. Ciekawi nas, skąd jesteście. Czy kontynuujemy w drodze powrotnej z kościoła do domu? Marcin trzymał syna mocno przy piersi. Malutkie ciało Adama wtulało się w jego klatkę piersiową, jakby rozpoznawało bicie serca, które jeszcze niedawno słyszało zza skóry matki.
Choć był zaledwie kilkudniowym noworodkiem, jego obecność była ciężarem i błogosławieństwem jednocześnie, przypomnieniem o bólu, ale i o tym, co jeszcze można uratować. Tramwaj, który zazwyczaj prowadził, mijał ich po drugiej stronie ulicy. Marcin spojrzał na niego z odległości, jakby patrzył na dawne życie. Uporządkowane, spokojne, przewidywalne. Teraz wszystko było inne. Wracał nie jako mężczyzna zmęczony po pracy, ale jako samotny ojciec, którego życie właśnie się zawaliło. W mieszkaniu panowała cisza, niemal przerażająca. Wciąż stał tam wózek, który razem z Leną wybrali miesiąc temu. Pluszowy miś, który kiedyś należał do Marcina z dzieciństwa, leżał przy poduszce. A Lena... Lena zostawiła po sobie tylko zapach perfum i niedopitą herbatę na parapecie. Marcin usiadł na sofie z Adamem na rękach. Łzy, które próbował wstrzymać przez cały dzień, w końcu znalazły ujście. To nie był płacz złości. To był ból niezrozumienia. Jak mogła? Co musiało się stać, by kobieta, która jeszcze niedawno głaskała swój brzuch z czułością, zdecydowała się porzucić własne dziecko? W kolejnych dniach cała dzielnica zaczęła mówić. Sąsiedzi, znajomi, obcy, wszyscy słyszeli o tym dziecku z kościoła i o żonie, która uciekła. Marcin czuł ich spojrzenia, czuł oceny, ale też współczucie. Ludzie przynosili mu jedzenie, pieluchy, pytali, czy potrzebuje pomocy. Jedna z sąsiadek, pani Danuta, która znała Marcina od dziecka, przyszła wieczorem i powiedziała: Twoja matka byłaby z ciebie dumna. Nie każdy facet dałby radę zostać ojcem tak z dnia na dzień. I jeszcze takim, który został zdradzony. Zdradzony. To słowo uderzyło mocniej niż inne. Bo nie chodziło tylko o to, że Lena odeszła. Chodziło o to, że odebrała mu pierwsze chwile z synem. Odebrała mu prawo do bycia ojcem od samego początku. Kilka dni później, podczas wizyty u pediatry, Marcin spotkał kobietę, która rozpoznała go z wiadomości lokalnych. Była to psycholożka dziecięca, doktor Karolina Czarnecka. Spojrzała na niego z powagą i powiedziała: Wiesz, że możesz potrzebować pomocy, prawda? Samotne ojcostwo to nie tylko pieluchy i mleko. To walka z ciszą, która boli. Te słowa zapadły mu głęboko w pamięć. Bo choć miał ludzi wokół siebie, czuł się samotny jak nigdy wcześniej. Ale najbardziej bolało go to, że Lena nie dawała znaku życia. Żadnej wiadomości, żadnego jestem bezpieczna, żadnego wytłumaczenia. Marcin zaczął analizować każdy ich dialog z ostatnich tygodni. Czy coś przeoczył? Czy były sygnały? Odsłuchał nagrania z ich rozmów, przeglądał stare es em esy, zdjęcia.
I wtedy natrafił na jedno zdjęcie, które zrobiła tuż przed porodem. Stała na balkonie, wpatrzona w horyzont, z pustką w oczach. Wtedy nie zwrócił na to uwagi. Dziś wyglądała, jakby już wtedy była gdzieś bardzo daleko. Tamtego wieczoru Marcin po raz pierwszy napisał do niej wiadomość, nie z pytaniem, nie z pretensją. Po prostu, jeśli wciąż żyjesz, odezwij się. Muszę wiedzieć dlaczego. Nie spał całą noc, a nad ranem jego telefon zabrzmiał. Niewiadomość. Połączenie. Telefon zadzwonił dokładnie o czwartej nad ranem. Marcin obudził się natychmiast, jakby jego ciało już od dni czekało na ten dźwięk. Serce zaczęło bić jak szalone. Numer był zastrzeżony. Przez kilka sekund wpatrywał się w ekran, dłonie drżały. W końcu odebrał. Marcin. Usłyszał. To ja. Głos był cichy, chropowaty, drżący. Niewątpliwie należał do Leny. Marcin poczuł, jak coś ściska go za gardło. Przez wiele dni wyobrażał sobie tę chwilę. Czasem chciał na nią nakrzyczeć, innym razem błagać o wyjaśnienia. Ale teraz, kiedy naprawdę ją słyszał, nie potrafił powiedzieć nic. Gdzie jesteś? Zapytał po chwili ostrożnie, jakby każde słowo mogło spłoszyć te kruchej rozmowy. Nie mogę ci powiedzieć, nie mogę wrócić. Przepraszam. Przepraszam, że ci to zrobiłam. Przepraszam Adasiowi. Dlaczego? Jego głos złamał się przy ostatniej sylabie. Powiedz mi chociaż, dlaczego? Zapanowała długa cisza. Potem Lena wzięła głęboki oddech, jakby próbowała się uspokoić. Marcin, ja nie jestem taka, jak myślisz. Od początku czułam, że nie jestem gotowa. Że coś we mnie jest nie tak. Kiedy Adam się urodził, spojrzałam na niego i poczułam panikę, nie miłość, nie wzruszenie, panikę, jakby coś mnie miało połknąć. Marcin wstrzymał oddech. W głowie miał obraz Leny z sali porodowej, zmęczonej, ale z uśmiechem. Ale teraz wszystko nabierało nowego znaczenia. Bałam się, że jeśli ci powiem, że nie czuję się matką, to mnie zostawisz. Albo jeszcze gorzej, że ty go pokochasz bardziej niż mnie. Jej głos drżał. A wtedy poczułam, że jedynym sposobem, by mu nie zrobić krzywdy, było odejść. Oddać go komuś, kto go pokocha, ciebie. Marcin zacisnął dłonie. Jego oddech stał się ciężki. Próbował zrozumieć. Każde jej słowo wbijało się w jego duszę jak szpilka. A skąd ten lęk, Lena? Skąd aż taki strach? Zamilkła na chwilę.
Potem odezwała się najciszej jak do tej pory, bo już raz to przeżyłam. Kiedy miałam siedemnaście lat, byłam w ciąży. Rodzice kazali mi się go pozbyć. Nie wolno mi było go zobaczyć. Nie wiem nawet, czy to był chłopiec, czy dziewczynka. I od tamtej pory wciąż noszę to w sobie. Marcin zamknął oczy. Pojął, że to nie tylko o Adamie. To było coś znacznie większego. Trauma, której nigdy nie uleczyła. I teraz powracała jak cień. Lena, powiedział cicho. Mogłaś mi zaufać. Nie zostawiłbym cię. Nie oceniłbym cię. Mieliśmy być drużyną. Ja nie umiałam, ale nie zniknęłam całkiem. Poszłam na terapię. Wiem, że za późno, ale chcę spróbować się naprawić. Potem przysłała mu wiadomość. Zdjęcie. Lena siedziała na ławce w małym parku, trzymając album dziecięcy. Była bez makijażu, z podkrążonymi oczami. Ale w tym spojrzeniu była iskra. Iskra, której nie widział od miesięcy. Pod spodem wiadomość: nie proszę, żebyś mi wybaczył. Proszę tylko, żebyś pozwolił mi spróbować być mamą. Kiedyś, choćby z daleka. Tego dnia Marcin ubrał Adama, zapakował pieluszki do torby i pojechał do tego samego parku. Siedział na tej samej ławce, patrzył na te same drzewa. Mały Adam spał spokojnie, a on mówił do niego półgłosem. Mama się zgubiła, synku. Ale nie dlatego, że cię nie kocha, tylko dlatego, że nikt jej nie nauczył, jak się kochać. Ale my, my jej pomożemy. Wiatr poruszył liście nad ich głowami. Marcin po raz pierwszy od wielu dni poczuł spokój. Nie ulgę, ale nadzieję. I ta nadzieja wystarczyła, by zacząć budować coś nowego. Minęły trzy tygodnie. Czerwiec przemienił się w lipiec, a Kraków zaczął pachnieć dojrzewającymi lipami i rozgrzanym asfaltem. Życie na osiedlu Azory toczyło się jak zwykle. Starsze panie siadały na ławkach, dzieci bawiły się na placach, a Marcin... Marcin każdego dnia budził się do nowego życia, którego się nie spodziewał, ale którego nie oddałby za nic. Adam rósł z dnia na dzień. Jego oczy zaczęły śledzić ruchy ojca, ręce coraz częściej wyciągały się ku jego twarzy. Dla Marcina te drobne gesty były cudem, osiągnięciem, cichym zapewnieniem, że mimo wszystko jego syn czuje się bezpieczny. Jednak samotne ojcostwo to nie tylko chwile wzruszenia. To także brak snu, kolki, kąpiele jedną ręką, a drugą trzymanie telefonu z poradnikiem. To godziny spędzone w urzędach, podpisy, wnioski, pytania o matkę. I to niekończące się spojrzenia, ciekawskie, współczujące, czasem pełne osądu. Marcin nauczył się nie reagować. Skupił się na Adamie, na tym, by każdego dnia był lepszym ojcem niż poprzedniego. I w tej codziennej walce, paradoksalnie, znalazł spokój.
Lena wciąż nie wróciła, ale pisała. Codziennie. Nie były to długie wiadomości. Czasem tylko jedno zdanie. Zaczęłam rozmawiać o przeszłości. Albo dziś po raz pierwszy się nie rozpłakałam na widok zdjęcia Adama. Marcin nie naciskał. Odpowiadał krótko, spokojnie. Wiedział, że ten proces musi być jej, że musi przejść przez tę ciemność sama. Pewnego dnia przyszła wiadomość. Chciałabym was zobaczyć. Ale nie wiem, czy mam do tego prawo. Marcin długo wpatrywał się w ekran. Potem napisał. Nie chodzi o prawo. Chodzi o odwagę. Spotkali się w parku, tym samym, w którym przesłała mu swoje pierwsze zdjęcie po odejściu. Był późny wieczór. Niebo płonęło czerwienią. Powietrze było ciężkie od nadchodzącej burzy. Marcin trzymał Adama w nosidełku. Lena podchodziła powoli, niepewnie. Gdy ich oczy się spotkały, przez dłuższą chwilę żadne z nich się nie odezwało. On jest taki spokojny, powiedziała w końcu, patrząc na syna z mieszaniną czułości i bólu. Uczy mnie cierpliwości, odparł Marcin, i pokory. Usiedli na ławce. Lena wpatrywała się w Adama, ale nie wyciągnęła rąk. Jej ciało było spięte, jakby w każdej chwili mogła wstać i uciec. Czy on mnie zapamięta? Zapytała cicho. Nie wiem. Ale wiem, że możesz zbudować coś nowego. Od zera. Krok po kroku. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. Ale on zasługuje na prawdę. I na ciebie. Lena odwróciła wzrok. W jej oczach pojawiły się łzy. Ja nie wiem, czy zasługuję na niego. To nie jest kwestia zasługi. To kwestia decyzji. Dziś możesz zdecydować, że zostajesz, że nie uciekasz. Nawet jeśli nie jesteś jeszcze gotowa na bycie matką na pełen etat. Możesz po prostu być. Przez dłuższą chwilę trwała cisza. Potem Lena wzięła głęboki oddech i powiedziała: Mogę. Mogę go podtrzymać? Marcin skinął głową i delikatnie podał jej syna. Lena przytuliła go do siebie, jakby trzymała w ramionach świat. I wtedy wydarzyło się coś, czego nie planowała. Adam otworzył oczy i spojrzał na nią. Nie płakał, patrzył. I przez krótką chwilę, bardzo krótką, Lena się uśmiechnęła. Witaj, mój mały człowieku, wyszeptała. Marcin patrzył na nich i wiedział, że to dopiero początek. Przed nimi wciąż była długa droga. Zaufanie trzeba będzie odbudować, rany zabliźnić. Ale po raz pierwszy od tygodni nie czuł się sam. Czuł obecność, nadzieję. Wieczór zapadł szybko. Lena oddała mu Adama i powiedziała: Nie wiem, co będzie dalej.
Ale jeśli pozwolisz, chciałabym być częścią jego życia, choćby małą. Marcin odpowiedział bez wahania. Będzie twoim synem, dopóki będziesz go kochać. A miłość to wybór każdego dnia. Lipiec dobiegł końca. Nadszedł sierpień, ciepły, złocisty, pachnący dojrzałymi owocami i kurzem. Miasto, choć wciąż głośne i pulsujące, wydawało się dla nich trochę łagodniejsze, jakby los postanowił na chwilę przystanąć i pozwolić im odetchnąć. Od tamtego wieczoru w parku minęło dziesięć dni. Lena zaczęła odwiedzać Marcina i Adama codziennie. Na początku na godzinę, potem dwie, aż w końcu zostawała na całe popołudnia. Nie opiekowała się jeszcze synem w pełni, wciąż uczyła się jego rytmu, jego reakcji, jego potrzeb, ale była, po prostu była, a to wystarczało. Marcin obserwował ją z odległości. Nie oceniał, nie naciskał. Pozwalał jej budować ten most we własnym tempie. Wiedział, że każde trzymanie za rączkę, każdy pocałunek w czoło, każdy spokojny sen przy jej piersi to cegiełka. I że most ten, choć jeszcze nieukończony, stawał się coraz mocniejszy. Pewnego dnia Lena przyszła wcześniej. Miała podkrążone oczy, ale wyglądała inaczej, jakby w końcu przestała się chować za wstydem. Marcin, chciałabym ci coś przeczytać, powiedziała, trzymając w rękach kartkę z zeszytu. Skinął głową. Usiadła naprzeciwko z Adamem śpiącym w ramionach i zaczęła czytać. A, drogi Adasiu, gdy się urodziłeś, uciekłam. Nie dlatego, że cię nie kochałam, ale dlatego, że byłam przerażona. Noszę w sobie lęki, które nie są twoje. Zranienia, które nie należą do ciebie. Ale ty pojawiłeś się na tym świecie niewinny. I dziś wiem, że mogę być inna. Że mogę być lepsza. Chcę ci to obiecać. Nie będę idealna. Będę się bać. Będę popełniać błędy. Ale już nigdy nie odejdę. Już nigdy nie zostawię. Kocham cię. Mama. Marcin poczuł, że coś mu ściska gardło. Nie był to ból. Było to coś znacznie większego. Ulga. Zrozumienie. I może po raz pierwszy prawdziwa nadzieja. Tego samego wieczoru zaproponował coś, czego sam się nie spodziewał. Lena, może zostaniesz dziś na noc. Nie jako gość, jako mama, nasza. Popatrzyła na niego z niepewnością.
W jej oczach pojawił się lęk, ale też pragnienie. Potem skinęła głową. Spakowała kilka rzeczy, wróciła wieczorem i pierwszy raz od dnia porodu ułożyła Adama do snu sama. Śpiewała mu cicho, nieporadnie, ale z miłością. Marcin, stojąc w progu, wiedział, że to nie był bajkowy powrót, że jutro znów przyjdą wątpliwości, zmęczenie, trudne pytania. Ale wiedział też coś innego, że rodzina to nie perfekcja. To nie role idealnie rozpisane. Rodzina to wybór, codzienny, świadomy, czasem bolesny. Kilka tygodni później Lena oficjalnie wróciła do mieszkania. Nie jako żona, nie od razu jako partnerka, ale jako obecność, jako matka, jako ktoś, kto nie uciekł, mimo że mógł. Marcin zbudował dla nich nowy rytm, wspólne obiady, spacery, zmiany przy kąpielach. Małe rzeczy, które kiedyś były oczywiste, teraz były cenne jak złoto. Któregoś dnia, podczas popołudniowego spaceru po plantach, Lena powiedziała coś, co zostało z Marcinem na zawsze. Nie uratowałeś mnie, uratowałeś nas. Bo miłość to nie tylko trzymać kogoś, kto stoi. To umieć nie puścić, kiedy ten ktoś upada. A potem dodała, patrząc na Adama, i nauczyłam się, że matką się nie bywa, kiedy wszystko idzie dobrze. Matką się zostaje, kiedy chce się wrócić. I zostaje się, mimo że to trudne. Tamtego wieczoru Marcin po raz pierwszy spojrzał w przyszłość bez lęku. Wiedział, że Lena nie była już tą samą kobietą, którą zostawił miesiąc wcześniej i że on też nie był już tylko kierowcą tramwaju. Był ojcem. Był partnerem. Był mężczyzną, który przetrwał coś, co łamie ludzi. I był gotów zacząć wszystko od nowa. Bez bajek, bez iluzji, ale z miłością, która przeżyła najgorsze.